Yo, siemanko! Z tej strony xGabsonx. Dziś będziemy sobie grali w tą popularną grę. Jeżeli się włączą komentarze, to powiem wam jej nazwę. No jak? Aha. Nie. Nie pierwszy raz w to gram, bo widziałem to na YouTubie. A I N N I. One, two, buckle my shoe, three, four, back some more, five, six. Nie wiem, ale mogę wam po- powiedzieć, jak się ta gra nazywa. No jeżeli włączą się komentarze. Muszę przejść da- jak na, do najdalszego etapu. <laughs> Co to jest? Co to jest? Ja pierdzie. Dobra. Ja pierdzielę. Myślałem, że tak się nie da. Jeszcze mam checkpointa. Aha. Jakie to? Jeżeli się włączą komentarze, to podam wam nazwę gry. No, jak? No włączą się komentarze, równa się podam nazwę gry. Bo widziałem ją na YouTubie. Nie gońcie mnie, pieprzniki walone. Ja pierdziu. No nie no. Niby to jest łatwe. Ja pierdzielę i nawet nie dotknę.
<laughs> Gzno. Dobra. A I N N I, better, better, by now. Let go, let go, let go, let go. Mio. No co? Jak mnie dotkło? To mnie nie dotkło nawet. Dobra, to już jest ogarnięte. Jest, wreszcie. Piąty level. Co? No i... Nie. A co jest grane? Ja go zabiłem do Aha. No ja. Ja pierdzielę. Ja. Jaki fail. No jak? No nie! Głupie to. No jakie k... Nie chcę mówić brzydkich słów i przeklinać. Jest. No nie, no jakiś woźniak tu siedzi. Możecie znać mojego kolegę, on ma... No bo dobra, już nie. Czemu taka łatwa gra ta jest nawet? Nawet ta gra jest łatwa. I kiedy będzie ten Metal Sonic?
<laughs> Taki bambik ze mnie. Nie, no jestem dobry nawet. Aha. No siadnę przy kompie i co? Nie da się. <laughs> O co tu chodzi? Heflej odwis. Mhm. No ale ja nie chcę takich rzeczy, bo to jest zbyt łatwe. Jo pierdziel. No to już nie było tak łatwe. To już jest łatwe. To ja mogę sobie iść tak po prostu normalnie. Most tiempo. A I N N I mean me. A, dobra. Gram w to pierwszy raz, więc nie wiem trochę, o co tu może chodzić. <gasps> Jaki fail! Nie wiedziałem. Bo znalazłem tą grę w komentarzach. Jezus, wreszcie. Na dół? No dobra. A. Hmm. <laughs> Zapomniałem o checkpointach. <gasps> No co? Jak ta pierwsza ściana jest blisko? Musimy dotrzeć, powiem wam do jakiego levela. dwadzieścia dziewięć na przykład. No tak. Z kibla strzela. A gdzie jest? Nie chce mi się. Gdzie? A. A wenty? Nie, nie ma, nie da się, nie da się.
O nie, wypierdzielił mnie. Aha. Dobra, już rozumiem. Aj. Cholerniczy wzrok. Kibel. Karmel. Karmel! I, I, A, N, I. Aha, zapomniałem, ale pies mi wszedł do domu. Mój. O, już wyszedł. A Lucy? Nie wiem, czy jest wypuszczona. Dobra. No nie gadaj, że znów wyścig. No nie chcę głupich obbi. A, no nie chcę. Aha, w kupę weszłem, w kupę. Nieśmiało, skończ te zdanie. <laughs> Nagle to też była kupa. Pistolet do kupy. Nie opłaca się za dwadzieścia Robux. Po prostu mogłeś przeskoczyć to. Ja pierdzie.
O ja! One, two, buckle my shoe, three, four, buckle some more. No nie! <gasps> Teraz jest Metal Sonic. Ojej, gites, majonez. Sonic porozwalał. Jak ich pliki. A I A N I. Wait, wait, no. Dobra, fajna ta gra nawet. Będę robił z tego czę- często odcinki może. Albo shortsy. A I N N I. Metal Sonic jest daleko. O ja. O ja pierdzielę. O kurde, brzydkie słowo powiedział. Jej! Wygrałeś wyścig? No i? No i po co dzwoni? Na razie będę udawał. Albo dobra, zrobię cięcie na chwilę. Dobra, rozłączyłem cię. Mi przeszkodził w filmiku. No nie gadaj. Jak będzie tu szesnasta minuta, to już kończę film. Już nie chce mi się trochę grać. No chcę, ale... No wiecie, nie każdy lubi. Nie, nie chcę się zaprzyjaźnić może. One, two, buckle my shoe, three, four, buckle some more, five, six, Nike kicks. One, two, buckle my shoe, three. Co jest?
Co? Aha, dobra. No, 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 my face. I musimy... Nie no, jak będzie tak siedemnaście. Dobra, szesnaście minut i będę kończył. Mhm, tu. Jakaś szkoła. szesnaście minut, tak. szesnaście trzydzieści, jeżeli nie skończę tego. No co jest? Dobra, nie będę wam pokazywał moich śmierci, bo to jest straszne. No, krew, no widzicie, nie żartuję. Jaka krew debil. Dekl. Głupku. Jaka krew głupku. Jaka krew głupku. Ty się nie, ty nie wiesz, co to krew nawet. No w sumie? <laughs> Nie no wiem. To jest taki cymbał. Taki gdzie, no. Aha. I to tyle? Łatwo. Mhm, zapomniałem. Dobra. Jak to będzie wyścig, to ostatni to jest wyścig i koniec odcinka. Back on some more. Five, six, six. Co? One, buckle my shoe. Jezus, ja walłem w dom. A nadal nie ma. No kurde. Dobra, to dziś będzie na tyle. No i pa, pa.